Dzień Wszystkich Świętych, kiedy rodzina się spotyka przy grobie, to jest jedyny moment, gdzie wszyscy się modlą. Ktoś powie, na w kościele? Ksiądz Bogusław Kowalski.
I Michał Łopaciński. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, panie Michale.
Yy, głupio mi trochę, ale poprosimy na początku, bo dzisiaj temat taki będzie, że chyba na początku lepiej poprosić, bardziej godnie będzie Państwa o subskrypcję, o łapki i o dzwoneczki.
I o dzwoneczek chyba, tak, już się uczę.
Tak jest. I o dzwoneczek, i oczywiście o Państwa wątpliwości, zagadnienia, które chcieliby Państwo, żeby ksiądz Boguś wyjaśnił. Tak jak to powinno po Bożemu, ale i po ludzkiemu wyglądać.
Mam nadzieję, że wyjaśnię, a nie zaciemnię.
Tak, ja mam nadzieję, że dzisiaj ksiądz nam też wyjaśni raz a dobrze. Przyznam się szczerze, że to był mój pomysł i oczywiście instrukcja obsługi cmentarza to tak lekko z przymrużeniem oka, o tym też pogadamy, ale to jest coś, co mnie od lat yy, zawsze osobiście może nie tyle mierzi, bo to już tradycja i tego nie zmienimy, ale chciałbym, żebyśmy to zdefiniowali. To, co się dzieje za niedługo, czyli pierwszego i drugiego listopada w kalendarzu, co oznacza dla katolika. Bo pierwszego listopada to nie jest wbrew pozorom smutny dzień. To drugi dzień, drugi listopada jest tym dniem zadumy. Pierwszy to jest tak naprawdę dzień trochę chyba radości, bym powiedział.
E, oczywiście, bo my w, tak, bo my wspominamy wszystkich świętych i tych y, y, świętych znanych z imienia, ale i tych świętych, którzy są nieznani z imienia, bo, bo wielu jest takich świętych męczenników, y, którzy nie są ujęci w, czy w litanii, czy w tych wszystkich y, księgach świętych.
Przepraszam, z całym szacunkiem dla zmarłych.
Natomiast y, no, no tak, pod, tak, to, to, to zgoda właśnie i dlatego.
Znaczy są pod hasłem wszyscy święci.
No ale to już nic odkrywczego nie powiem, jak stwierdzę, że ponieważ uroczystość Wszystkich Świętych w polskim kościele była zawsze dniem wolnym i to, a następnego dnia dzień zaduszny, czyli wspomnienie wszystkich zmarłych, e, który nie jest dniem wolnym, więc siłą rzeczy ludzie zaczęli odwiedzać cmentarze e, dzień przed, bo następnego dnia do pracy. I, e, i te dwa e, święta, one po prostu tak się przeniknęły, że Wszystkich Świętych kojarzy się z odwiedzinami na cmentarzu, choć teoretycznie powinno się bardziej skupić dopiero drugiego dnia i w te wszystkie dni oktawy. Ale, ale ja myślę, że czasami to tak jest, że życie nam podyktuje. To jest tak jak, o, porównam, jak wybudują osiedle i kiedyś wyznaczali alejki, jak ludzie mają chodzić czy jeździć rowerami.
A teraz często robią tak, że zobaczymy, gdzie wydepczą, to tu ułożymy kostkę i tu będzie alejka, bo, bo czasami jest trudno pewne rzeczy przewidzieć.
Tak.
I tutaj jest to klasyczny przykład według mnie, że jakby praktyka spowodowała, że ten Dzień Wszystkich Świętych połączył się z Dniem Zadusznym i właśnie przez dzień wolny od pracy, a to się przenika, bo no właśnie mamy dążyć do świętości. Kto będzie zbawiony? Tylko święci. Pan, Panie Michale, daj Boże, żebym ja tam y, gdzieś tam się nie zagubił na tej drodze.
Amen. I vice versa. <laughs>
Nad tym wszyscy pracujemy i o to się modlimy. I, i dlatego to w zasadzie tak są y, treściowo zbliżone te święta, że, że nikogo już to nie dziwi. A, a, a jeszcze ta praktyka y, przeżywania, przeżywania y, jest pewnym fenomenem, o czym za chwilę pewnie powiemy.
To dzięki za to wyjaśnienie tytułem wstępu. No to właśnie ta praktyka przeżywania i jak zadaję to pytanie, czy to hasło, które teraz do księdza kieruję, to mam przed oczami yy, cmentarz Bródnowski, ulicę Świętego Wincentego. Yy, i jak już przebrnę przez te ferie zapachów, yy, kiełbas z grilla, oscypków, żelków.
Y, skórki pańskiej.
Skórkę pańską będę trochę bronił i obwarzanki.
Ale nie, ja też bronię, oczywiście.
To będę bronił, bo to jest taka tradycja jeszcze od dziecka. Pamiętam, że mi się te bazary porobiły na, na cmentarzach, to to akurat, to powiedzmy jest okej, w jakimś tam skromnym yy, yy, znaczeniu.
Tak, tak.
No właśnie, jeszcze kiedyś jak było zimno, jeszcze jak były zimy już pierwszego listopada, to futra z szafy wyjęte, zapach naftaliny.
A, niepowtarzalny w, w pociągu, jak się jechało.
Ja się zastanawiam, czy to jest taki, ja, ja prze, przepraszam za to określenie, użyję go celowo, to jest taki nekrofestiwal, nekropokaz mody, a to chyba no, nawet na pewno nie o to chodzi. Czyli ten przydługim wstępem zadaję to pytanie, jak mamy przeżywać te, y, powinniśmy przeżywać wizytę na cmentarzu duchowo, ale też jak ma funkcjonować w tym momencie też nasze ciało, które za tym duchem ma podążać.
To jest takie trochę, panie Michale, jak żeśmy rozmawiali parę y, miesięcy temu o przeżywaniu pierwszej komunii. Można zrobić z tego płytki, bezmyślny show, y, tylko skupiając się na sprawach zewnętrznych, a można naprawdę tak przeżywać pierwszą komunię i tak ją zorganizować, żeby rzeczywiście była zachowana istota, kiedy dziecko spotka się pierwszy raz w Komunii Świętej z naszym Panem i Zbawicielem Jezusem Chrystusem. Natomiast podobna sytuacja jest również i z przeżywaniem Uroczystości Wszystkich Świętych, Dnia Zadusznego, wizytą na cmentarzu. Rzeczywiście ze względów takich klimatycznych to była zawsze okazja do zmiany garderoby, zwłaszcza panie. No, Ale to teraz ze wszystkim. Teraz to można, teraz można powiedzieć tak, walka o miejsce jak najbliżej głównej bramy, żeby pokazać nowy samochód, wypasiony i tak dalej.
To w mniejszych miejscowościach, w mniejszych cmentarzach, bo w Warszawie to
No z, tak, to już w ogóle nie jest tak istotne, ale gdzieniegdzie tak, tak bywa.
chyba na P plus R co najwyżej.
Tak kiedyś walka była, żeby za młodymi się ustawić, ruszając z kościoła, jadąc do sali weselnej. Teraz już to minęło, przecież i stłuczki były. Jak ze wszystkim. Natomiast no, myślę, że cmentarz na Bródnie to jest trochę wyjątkowa sytuacja, bo ja w innych miejscach nie spotykałem takich zapachów kiełbasy z grilla. To jest chyba jednak wyjątek, bo i w różnych miejscach bywałem.
Szczerze, to mi opadły, jeszcze dobra, te kiełbaski jestem gdzieś, na koniec dnia jestem w stanie zrozumieć tą budę z zapiekankami czy, czy te kiełbaski, ale to stoisko żelków przy bramie głównej.
Tak, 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 tak. Tak, tak, no tak. No to jest dobre na odpuście, kiedy jest festyn, piknik jakiś. Tak, to no, no wiadomo, że to, tak jak z wodą, woda spływa z góry, to w każdą szczelinę się wpycha. No ktoś, kto żyje z handlu, to nie patrzy na to, że to niestosowne, tylko wpycha się w każdą y, uroczystość, a nie wszystko jest takie stosowne. Natomiast na innych cmentarzach nie ma. No właśnie widok, jak no mój ulubiony widok yy, przed cmentarzem, kiedy harcerze sprzedają znicze. Yy, harcerze tam na jakiś szlachetny cel, bo oni zwykle na swoje utrzymanie. Jest to piękny widok. Yy, a, i, ale jednak, ale jednak w zdecydowanej większości, i tu będę bronił yy, zachowania yy, yy, naszych tutaj yy, rodaków, że jednak przeżywają ten dzień w takim duchu, jakim on powinien być. Niech pan zwróci uwagę, panie Michale, to jeden z księży zauważył, że Dzień Wszystkich Świętych, kiedy rodzina się spotyka przy grobie, to jest jedyny moment, gdzie wszyscy się modlą. Ktoś powie, no w kościele? W kościele różnie, różnie to bywa, ale załóżmy, wyłączając kościół, no dobrze.
Znaczy, szczerze, w kościele może być różnie z tej prostej przyczyny, że jak mam na przykład małe dzieci, no to wiadomo, że gdzieś tu jestem, no nie do końca tak skupiony, a na cmentarzu jednak tak.
Tak, tak, tak. A, a poza tym, tak, a jednak tak, na, y, y, taki, który jest dystansowany do kościoła, to on nawet nie pójdzie na mszę, ale w Wigilię czasami tak się wstydzą wszyscy w domu, żeby przeczytać Ewangelię, żeby wspólnie y, krótką modlitwę przed wieczerzą wigilijną. Y, natomiast jak się przychodzi i staje się przy grobie, To nawet z takiego powodu, już taki absolutnie powód minimalistyczny, że wypada się modlić, bo nie wiadomo, co innego zrobić.
Mhm.
Położą te kwiaty, no można.
Jak plotkować jeszcze można. Ale te plotki też ustają, że o, no bo ten Wacuś to był taki...
No, no, no ile można, tak, tak. No wiesz, no ta Halina dla niego tam może, no, ale ten Stasiek się tam no niepotrzebnie rozpił, no, no, ale wiesz, no ale dobrze, nie, i jeszcze tak się zreflektują, no ale o zmarłych nie wypada źle mówić, tak, dopiero jak już dokonali tej zaocznej analizy bliźniego, to się wtedy reflektują.
Ale dobry był, dobry był. Tak.
Postawią światło, położą kwiaty i co? I jak ja obserwuję ludzi, to nawet te niezgrabne znaki krzyża, takie, takie jakby guziki zapinali albo od much się oganiali.
Moje ulubione.
Tak, tak. To, czy to przyklęknięcie, a nawet takie zadumanie się, co w głowach ludzi siedzi, to my tego nie prześwietlimy. Ale no nie ma siły. Jest, są to twarze jednak w zdecydowanej większości refleksyjne, takie no pełne jednak skupienia. I dlatego cała ta atmosfera, no gdzieś zawsze będzie y, jakaś tam przesada y, z tym handlem i tak dalej, ale generalnie jak się już wchodzi na cmentarz. Panie Michale, ja powiem panu tak, jak byłem proboszczem w Otwocku, była prowadzona akcja charytatywna. Ja się na nią zgodziłem, bo mnie proszono. Na inną bym się nie zgodził, ale wie pan, na co się zgodziłem? Gdzie stano z puszkami i zbierano. Na co? Na hospicjum w Otwocku. Młodzież miała te żółte żonkile. Ludzie tak wspierali hospicjum. No bo co jak co na cmentarzu.
To było na cmentarzu, rozumiem, tak? O to chodziło. Mhm.
Co jak co, ale już hospicjum bardzo się łączy z cmentarzem. No bo wiadomo, że to już jest ostatnia prosta naszego ziemskiego życia. Być może my tam też kiedyś wylądujemy. Nie wiadomo, jak będziemy kiedyś odchodzić. I, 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 to, i to są takie akcje, które no, łączą się z odchodzeniem i przeżywanie odejścia naszych bliźnich w taki sposób, jak to zostało w sposób naturalny wypracowane w Polsce. Kwiaty, światło, uporządkowane groby.
Okej, czyli sferę trochę profanum mamy omówioną, bo jednak rzeczywiście trudno się nie zgodzić z księdzem.
Tak.
Jest coś takiego, że nawet jak są te malutkie stragany, już pomińmy cmentarz bródnowski, jak są jakieś nawet te straganiki, tam coś, jednak za bramą cmentarza jest taka kurtyna, odcinka, rzeczywiście jest.
Tak, tak. Tak. Tak.
No wiadomo, jeden tam poplotkuje, drugi mniej, bardziej, tam się rodzina spotka, nie spotka. Okej. To teraz w ramach tej instrukcji obsługi, tak jak rozmawialiśmy jakiś czas temu o różańcu, pewnie za chwilę przy okazji Bożego Narodzenia będziemy rozmawiać o innych modlitwach, to jak mam się pomodlić nad tym grobem, skoro już tam jestem, skoro w ostateczności, skrajny przykład, już mi się robi tak głupio, bo stoi babcia, stoi dziadek, stoi ciocia, wujek, tata, mama, albo stoją dzieci moje, I jak mam się... Po... Jaka modlitwa? Co wtedy? Wieczny odpoczynek racz mi dać, Panie, czy ja?
Yy, oczywiście, nie, tu nie, tu nie ma co wymyślać jakichś rzeczy niestworzonych, nie, nie, niepraktykowanych.
Czy coś więcej mogę? Czy Ojcze Nasz?
Oczywiście. Nie ma piękniejszej modlitwy jak Ojcze Nasz. Yy, od, zostawił nam tę modlitwę Pan Jezus.
Od Boga pochodzi, tak?
Zdrowaś Maryjo. Przecież końcowe słowa. Módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę naszej śmierci. Wyznać wiarę, podziękować na przykład, teraz sobie tak próbuję wyobrazić. Jestem przy grobie rodziców. Wyznać swoją wiarę. Wierzę w Boga. Kto mnie, te, kto mnie do Boga zaprowadził? No w zdecydowanej większości, możemy kiedyś o tym porozmawiać, dzięki komu w ogóle jesteśmy ludźmi wierzącymi, bo to jest temat szeroki. W zdecydowanej większości dzięki rodzicom. Wyznać wiarę w podziękowaniu. Potem no, modlitwa, którą daje nam Kościół, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Poza tym yy, pół godziny różaniec odmawiać, trochę długo, ale koronkę, która jest modlitwą wybitnie za zmarłych.
Koronkę do miłosierdzia.
Tak, koronka do Bożego Miłosierdzia za dusze czyśćcowe, no to jest wybitnie modlitwa błagalna o miłosierdzie nad duszami czyśćcowymi, żeby mogły, bo wiadomo, z czyśćca już jest tylko, mogę powiedzieć tak prosto, jeden kierunek ku niebu. Nie ma możliwości z czyśćca do piekła, tylko ku niebu, ale żeby skrócić kary czyśćcowe. I, i tu nie ma co specjalnie tam wymyślać jakichś specjalnych modlitw. Owszem, w książeczkach są modlitwy za zmarłych, ale my mamy to, co, to, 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 co mamy na co dzień. No, czasem ktoś przycupnie sobie na dłużej i różaniec, kiedy jadę na grób do rodziców w ciszy, w spokoju, w tygodniu, bo w niedzielę nie bardzo mogę, bo jestem w kościele zajęty, ale właśnie wtedy, kiedy jest ta cisza, no naprawdę wędrowanie, biorę sobie różaniec, wędruję po cmentarzu, po ziemi świętej, gdzie mnóstwo świętych spoczywa, bo tam są też święci ludzie, już zbawieni.
Święci, o których nawet nie wiemy, że są.
Nie wiemy. I właśnie i chodzę sobie po cmentarzu, tutaj kolega, ten, mój jeden tam z podoficerów z wojska spoczywa, no tu rodzice, tu dziadkowie, tu wujek, brat ojca, bratowa ojca i mnóstwo innych tu znajomych, iluś tam na cmentarzu w Nieporęcie, gdzie, gdzie często jeżdżę. No, to, to jest, to jest wejście tak, w taką, bo samo wejście już na cmentarz jest wejściem w pewną przestrzeń sakralną. Tak jak wchodzimy do kościoła i odruchowo, co z dobrą rzeczą, bo są dobre i złe odruchy, odruchowo już inaczej się trochę zachowujemy. Tak samo w zdecydowanej większości odruchowo my się inaczej na cmentarzu zachowujemy, bo to jest przestrzeń sakralna, taka no, modlitewna, refleksyjna. No nie ma tam Najświętszego Sakramentu, no chyba że jest msza święta odprawiana, a często jest na cmentarzu, ale wchodzimy w taką przestrzeń. Na cmentarzu już pewnych rzeczy nie wypada, wygłupiać się, śmichy, chichy, tak trochę to niestosowne.
Najlepiej to widać po palaczach.
Tak, jak o, o właśnie, jak chodzą, chowają się, bo gdzieś wielki cmentarz, kawał drogi do bramy, czują, że no nie wypada, ale ten głód nikotynowy, no, no tutaj rozumiem.
Się chowają. Tak. Że trochę takie... To jeszcze na koniec jedna trochę techniczna, trochę duchowa porada, proszę księdza, bo oczywiście ten pierwszego listopada jest tym przyczynkiem. Zazwyczaj dla nas wszystkich to jest ten raz w roku, kiedy jedziemy na groby bliskich. E, natomiast czasami tych grobów jest dużo. No różne są rodziny, różne układy. Ksiądz powiedział dzi- dziś w naszym spotkaniu słowo oktawa, bo czasami mam wrażenie, niektórzy mogą tak ściskać, że wszystko tego pierwszego listopada, tam cztery cmentarze, sześćdziesiąt cztery groby.
Oktawa. Jed... No.
Chyba też można to spokojnie sobie rozłożyć w czasie, prawda?
Ale oczywiście, dlatego właśnie w tej oktawie, bo to jest oczywiście decyzja papieża, która jest rozciągnięta, wiadomo, na Kościół w Polsce, żeby to, co przeżywamy w dzień zaduszny, było skupione nie tylko i skoncentrowane na jednym dniu, tylko biorąc pod uwagę realia właśnie tych różnych miejsc, na osiem dni, od pierwszego do ósmego włącznie, możemy ofiarować tak zwany odpust za jedną duszę każdego dnia i w, odwiedzając cmentarz jakikolwiek.
W tej oktawie.
Nie musimy być na cmentarzu, na, ofiaruję odpust tego dnia pod zwykłymi warunkami, już nie będziemy w szczegóły wchodzić, ale jest tam między innymi odwiedzić cmentarz. To ja nie muszę być na tym cmentarzu, że ja za kolegę z wojska, który już nie żyje, ofiaruję ten odpust, bo on spoczywa na Bródnie, a ja tego dnia nie mogłem na Bródno pojechać i powiem konkretnie, jest cmentarz przy kościele, tu po sąsiedzku, na Kamionku, yy, yy, w Konkatedrze. Jest cmentarz. Ja sobie pojechałem tu, dwa przystanki tramwajem, czy trzy, yy, i sobie, bo nie mogłem już na Bródno, bo problem z parkowaniem, bo miałem mało czasu między mszami yy, yy, we Wszystkich Świętych. I ofiarowałem.
I dlatego jest ta furtka ośmiu dni. Nie mogę tego dnia. I tak ludzie praktykują. I, i to jest, to jest bardzo rozpowszechnione w Kościele, bo ja widzę, jak, jak jadę po kilku dniach na jakiś cmentarz, czy do Legionowa, czy do Chotomowa, czy do Nieporętu, to widzę, ile ludzi jest na cmentarzu.
I to jest piękne i budujące, że potrafimy jednak wspiąć się na pewnego rodzaju chyba wyżyny, może ponad coś po prostu i że jesteśmy.
Wrócę do tego, co powiedziałem na początku. To jest cudowny znak rozpoznawczy Kościoła w Polsce. Takie zatroskanie i w takiej formie, która jest przepiękna.
To nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział swoim językiem. To szacun dla Państwa.
<laughs> Wielkie Bóg zapłać za dzisiejsze spotkanie.
Dziękujemy. Do zobaczenia.